Widzieć mnie zmęczonego, możesz widzieć mnie załamanego, możesz widzieć mnie upadającego.
Widzicie, tu macie oficjalny profil Tomasza Didymosa. Didymos, gorliwy sługa Boga. Moje imię brzmi Tomasz Didymos, zelota, fanatyk Boga Jezusa Chrystusa. I tutaj wam pokażę właśnie. O widzicie, tutaj zrobił o mnie, o tym właśnie jak mówię o Panu Jezusie, że jest Bogiem, prawda? Natomiast to jest najlepsze. Zobaczcie ten filmik właśnie, który wam teraz pokażę.
Ocurriría en siete años y se han establecido seis posibles zonas de choque en el planeta, como reporta Vanessa Robles.
La probabilidad de impacto contra el planeta Tierra pasó de dos punto seis por ciento a tres punto uno por ciento, siendo el triple de las estimaciones que había hasta la semana pasada. Según los cálculos científicos, la colisión ocurriría el veintidós de diciembre de dos mil treinta y dos. Este objeto rocoso mide entre cuarenta y noventa metros de ancho. Fue descubierto en diciembre del año pasado por el Sistema de Última Alerta de Impacto Terrestre de Asteroides de Chile y viaja por el espacio a una velocidad de cuarenta y ocho mil kilómetros por hora. Los expertos dicen que es lo suficientemente grande para destruir varias ciudades, o si cae en los océanos podría provocar grandes olas y afectar zonas costeras. Según la Red Internacional de Alerta de Asteroides, de acuerdo a su trayectoria, las posibles zonas de impacto serían el Océano Pacífico Oriental, la zona norte de Sudamérica, es decir, Colombia, Venezuela o Ecuador, el Océano Atlántico, África, en Nigeria, Camerún y la República Democrática del Congo, el Mar Arábigo o el sur de Asia en India y Bangladesh. El asteroide ha sido considerado de nivel tres en la escala de riesgo de impacto de Turín, que va del cero, es decir, nulas posibilidades, al diez, colisión segura. Con dicha calificación, se considera necesario que los astrónomos observen el asteroide de manera continua. Asimismo, científicos revelaron que en un escenario remoto, pero estadísticamente posible, el asteroide podría terminar impactando en la Luna en lugar de la Tierra.
Drodzy, naprawdę jestem w szoku, że wy w ogóle bierzecie udział w rozmowie z człowiekiem, który pisze, że właśnie na naszych oczach wypełnia się Słowo Boże. Odnośnie czego? Odnośnie grafik komputerowych NASA. NASA to jest kompletnie już po prostu zdemoralizowana, już pokazana jest, prawda, czym jest. Że wszystko to fikcja, te wszystkie loty w kosmos i Didymos, gorliwy sługa Boga. Człowiek Boga, powiedzmy, prawda, wierzy NASA I tu jeszcze, co ciekawe, jeszcze mówi odnośnie Słowa Bożego, że się wypełnia. Na podstawie czego? Grafik komputerowych. To drodzy, jak wy możecie człowieka słuchać, który nawet nie odróżnia grafiki komputerowej, można powiedzieć, od prawdy? I on was ma rzekomo nauczyć prawdy? I on dostał, powiedzmy, prawdę? Zobaczcie jego komentarze. To on po prostu właśnie przez to, że NASA pokazała gdzieś w hiszpańskiej yy, telewizji, to on właśnie sugeruje, że to się stanie za siedem lat. No dydymusie, odliczamy, naprawdę. Odliczamy. Ciekawe, która kometa spadnie. Po prostu jest to przerażające, ludzie, naprawdę. Komu wy zawierzacie? I co ciekawe, to też jest bardzo smutne, bo widzicie, drodzy, nawet on sam przyznaje, że on nawet całego Słowa Bożego nie czytał. I ten człowiek mówi wam o Bogu. I mówi w taki sposób, bo akurat po, po, pojawiło mi się, prawda, dwa razy e, jego, powiedzmy, live. Jest to przerażające. Na własne uszy nie mogłem uwierzyć po prostu. Jakie tam głupoty są gadane, ludzie w ogóle. Na co wy tracicie czas? I, naj, i najlepsze w cudzysłowie w tym, albo najsmutniejsze jest to, że człowiek, który mówi, że nie czytał jeszcze całej Biblii, a mówi, że siedem lat jest na TikToku, rozumiecie? I, ma, i musi się użerać z ludźmi przez siedem lat, czyli z wami, prawda, którzy, no bo tam też wchodzą osoby, które bronią Pana Jezusa jako Boga, bronią prawdy Słowa Bożego, fundamentu Słowa Bożego. A on mówi, że nie ma czasu, że jeszcze nie przeczytał Biblii, a przez siedem lat siedzi na live'ach po, nie wiem, dwie, trzy godziny i siedzi, prawda, i tucze ludziom do głów bzdury, prawda, a nie ma czasu na Słowo Boże? Didymusie. W ogóle, czy ty słyszysz, co ty mówisz? Ja już siedemnaście lat od czasu, gdy Pan Jezus mi się, prawda, objawił, bo Go widziałem, prawda, i wiem, po co jestem, i wiem, dla kogo toczę ten bój właśnie, między innymi z takimi właśnie, w cudzysłowie, wariatami jak ty, bo nie można cię uznać normalnym, skoro mówisz o Bogu, a ty mówisz nawet ani razu nie przeczytałeś od deski do deski Słowa Bożego. Przez siedem lat nie miałeś czasu.
A spędzasz go po trzy godziny, powiedzmy, nie wiem, może nie dziennie, prawda? Chłopie, przez trzy godziny, gdybyś nie siedział i nie pletł bzdur, prawda, i to, co ludzie gadają, i, i bzdury pletł, to byś przeczytał kilkakrotnie Biblię przez siedem lat. Chłopie. I co ciekawe, ty sam mówisz, że nie możesz przestać przez chyba pięć lat palić papierosy, bo ludzie cię tak bardzo denerwują, tym żyjesz. Naprawdę, człowieku, czy ty wiesz, kto to jest Bóg? Skoro ty mówisz, że ty nie potrafisz przez pięć lat wygrać z nałogiem, bo jeszcze to argumentujesz, że ludzie cię denerwują, jak to masz zrobić? Normalnie. Dzięki mocy Bożej. Wiesz, co ja przeżyłem przez siedemnaście lat? Nawet nie masz pojęcia. I nie będę tutaj, prawda, mówił i wszystkiego mówił, co ja przeżyłem, jakie słowa usłyszałem, co musiałem zrobić. Ale nie mam żadnego nałogu. I też miałem swoje nałogi. Nie mam, nie mam od czasów poznania Pana Jezusa. Dokładnie wtedy wszystko odeszło. Ale to, co musiałem ja z ludźmi też i nawet z rodziną najbliższą przejść, to nawet sobie głowy nie, yy, nawet sobie sprawy nie zdajesz. A ty mówisz, argumentujesz, że ty nie możesz rzucić palenia przez TikToka. Rzuciłbyś, jakbyś był naprawdę człowiekiem Boga, to byś nie spędzał tyle czasu na bzdetach, mówieniu, tylko byś się karmił Słowem Bożym. I byś dawno przeczytał chociaż raz Biblię przez siedem lat. Naprawdę, człowieku. Zanim ty będziesz mówił o Bogu, to najpierw zobacz, czym jest NASA. Zainteresuj się tym. No ale ty nie masz czasu. Jak sam mówisz, pracujesz. Okej, ja też pracuję. Ale ten swój czas wolny, którego mam, pomimo że mam mało, przez te siedemnaście lat praktycznie cały czas karmię się Słowem Bożym i działam dla Boga. Ale karmię się Słowem Bożym. To jest podstawa. Natomiast ty, ty przez TikToka nie możesz rzucić palenia. To jest zastraszające, straszne, prawda? Straszne, co z ludźmi robisz. I naprawdę zastanów się. Ale najpierw, najpierw, prawda, weź odrób lekcję i zobacz, czym jest NASA, czym jest kosmos, ta cała bzdura. I dopiero wtedy siądź do Słowa Bożego i zapoznaj się. Bo naprawdę głosisz herezję i, co ciekawe, ubliżasz prawdziwemu Bogu, Panu Jezusowi, który mnie właśnie wybrał po to, żeby między innymi pokazywał, Ludzi, którzy zwodzą, a ty nim jesteś, bo przeczysz właśnie fundamentowi Słowa Bożego. Bogu, który nas kocha, który właśnie zszedł w ludzkim ciele na ziemię, a już wcześniej był znany jako człowiek. I właśnie widzisz, to jest to, czego ty nie rozumiesz. Bo nie rozumiesz, bo nawet nie czytałeś całego Słowa Bożego i nawet nie rozumiesz znaczenia słów. Więc jak ty możesz zrozumieć, co tu jest napisane prosto? Kiedyś pisałeś u mnie właśnie, dlatego cię między innymi znam. Bo pisałeś, prawda, i yy, próbowałeś mówić, że Pan Jezus nie jest Bogiem. Dlatego między innymi postanowiłem nagrać ten film o tobie, żeby przestrzec ludzi właśnie przed tobą. Bo na razie to ty nie jesteś sługą Boga. Jesteś synem szatana. Dokładnie tak. Nie świadczysz o Bogu, tylko właśnie świadczysz przeciwko Niemu. I naprawdę opamiętaj się i od, odrób przede wszystkim pierwszą podstawową lekcję. Przeczytaj całe Słowo Boże, a nie siedź na TikToku. I też odhacz to sobie od NASA, bo byś takich głupot e, nie pokazywał właśnie grafik komputerowych NASA i jeszcze opierał to, że wypełnia się Słowo Boże. Naprawdę. A wy ludzie, nie dajcie się zwodzić, bo Pan Jezus jest Bogiem, Bogiem Zbawicielem, Bogiem Stwórcą. I tu właśnie w Słowie Bożym, w kanonie Biblii, jest to jak nad wyraz pokazane i potwierdzone.